Nie manifestujesz tego, czego chcesz, ale manifestujesz to, kim jesteś, a więc zmiana zaczyna się właśnie w tobie. Każdy zewnętrzny przejaw to tylko odbicie twojej wewnętrznej aktywności mentalnej. Tak więc jeśli widzisz kogoś w określonym świetle, to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy jest to jakaś konkretna osoba, czy jest to jakieś wydarzenie, jakaś sytuacja w życiu. Jeśli widzisz, że w pracy ci nie idzie, że szef jest na ciebie zły, to on zawsze będzie na ciebie zły. Jeśli widzisz, że pieniądze do ciebie nie przychodzą, to one nie będą do ciebie przychodzić, bo ty właśnie taką wersję utrzymujesz w swojej głowie. Tak więc zastanów się, zauważ i spójrz, jak wygląda twoje życie i co masz w głowie, jakie myśli krążą ci po głowie i co uznajesz za prawdę. W ten sposób możesz zauważyć, jak działa właściwie to prawo, że wszystko, co uznajemy świadomie, właśnie odzwierciedla nam się na zewnątrz. Tak więc musisz wiedzieć, że zawsze wygra to, co czujesz, że jest prawdą. Twoja wewnętrzna prawda, twoje takie głębokie przekonanie, to właśnie się manifestuje. Tak więc nawet jeśli coś założysz i będziesz udawać, że tak jest, ale nie będziesz w swoim wnętrzu o tym przekonany, to to się zamanifestuje. Nie oszukasz siebie w tym prawie.